Mamy tutaj obliczyć sumę odwrotności kwadratów pierwiastków równania. No to zapiszmy sobie to zdanie za pomocą matematyki. Ma być suma, a suma ma być odwrotności, czyli będzie 1 przez, czyli odwrotność kwadratów pierwiastków równania, czyli x1 do kwadratu i x2 do kwadratu. No to wyprowadźmy sobie na to wzór, dążymy do wzorów Viète'a, to nam znacznie ułatwi niż liczenie tych ze wzorów z deltą, ze wzorów pierwiastków byłoby strasznie dużo roboty, a tutaj szybciutko sobie przeliczymy, czyli dodajemy do siebie te ułamki, wspólny mianownik to będzie oczywiście x1 do kwadratu razy x2 do kwadratu, a licznik tutaj rozszerzamy przez x2 do kwadratu, a tutaj rozszerzamy przez x1 do kwadratu. I do wzoru Viète'a już możemy sobie dół elegancko dostosować, czyli x1 razy x2 i wyrzucam potęgę kwadrat na zewnątrz. A tutaj zapiszemy to w postaci, x1 dodać x2 do kwadratu, tylko tutaj mamy za dużo jeszcze o ten składnik plus 2x1 x2, bo x1, tutaj sobie zapiszemy, zobaczcie, x1 plus x2 do kwadratu to się równa x1 do kwadratu, dodać 2x1 x2 i dodać x2 do kwadratu. No to teraz my chcemy mieć tylko to i to, czyli musimy odjąć sobie to 2x1 x2. O. I teraz, żeby skorzystać ze wzoru Viète'a, no to oczywiście delta musi być większa równa 0. To sobie będziemy tutaj sprawdzać. Delta większa równa 0. A na razie wyprowadzamy sobie, podstawiając wzory Viète'a tutaj do naszego działania, czyli x1 plus x2 to jest minus b przez a, tutaj będzie do kwadratu, minus 2 razy c przez a i w mianowniku mamy c przez a do kwadratu. I to będzie równe, uprośmy to sobie, b kwadrat przez a kwadrat minus 2c przez a i podzielić przez, słuchajcie, to ja może już tu sobie zapiszę, bo nie mam <laughs> miejsca, podzielić, czyli pomnożyć przez odwrotność, czyli a kwadrat przez c kwadrat. I jeszcze możemy sobie to uprościć, zobaczymy co dalej wyjdzie. Tu do wspólnego mianownika a kwadrat doprowadzamy, czyli będzie b kwadrat minus 2ac przez a kwadrat i razy a kwadrat przez c kwadrat i to się będzie równało, tutaj nam się a kwadrat skróci, wychodzi b kwadrat minus 2ac przez c kwadrat. I teraz już możemy sobie podstawiać i sprawdzamy najpierw, czy delta jest większa równa 0, czyli delta b kwadrat 100 minus 4ac, czyli dodać 40, większa od 0. Wszystko w porządku, czyli możemy sobie policzyć 1 przez x1 do kwadratu plus 1 przez x2 do kwadratu.
To oczywiście jest równe zgodnie z naszym wzorem b kwadrat, czyli 100 minus 2 razy AC, czyli plus 2, bo jest tu minus, czyli 2 razy 10, i dzielone przez c kwadrat, czyli przez 100, czyli będzie tutaj 120 dzielone przez 100, czyli wychodzi nam 1 i 2. No to następne, delta b kwadrat 1 minus 4 razy AC, czyli plus będzie, plus 4 razy 1 czwarta razy 2, czyli delta jest równa 3, większa od 0, stosujemy wzór Viète'a. To już nie będę pisała tego 1 przez x1 i do kwadratu plus 1 przez x2 do kwadratu, tylko od razu policzę. B kwadrat, czyli 1, odjąć 2ac, czyli będzie dodać 2 razy 1 czwarta razy 2 i dzielimy przez c kwadrat, czyli przez 4. Tutaj będziemy mogli sobie skrócić, zobaczcie, to jest czwórka, to jest 2 i 2, czyli razem iloczyn to będzie 4, czyli mamy 1 dodać 1, czyli na górze 2, na dole 4, wychodzi nam 1 druga. A teraz tutaj b kwadrat, czyli, jeszcze deltę sprawdźmy, b kwadrat 9 minus 4ac, czyli plus 4 razy 7 plus 28, wychodzi nam 37, większe od 0. Stosujemy wzory Viète'a, czyli z naszego wzoru b kwadrat, czyli 9 minus, czyli plus 2 razy 1 razy 7, tak, dlatego że mamy dwa minusy, wymnażamy, minus 2ac, to jest ujemna liczba. I teraz dzielimy to przez c kwadrat, czyli przez 49, czyli będzie 9 plus 14 przez 49, czyli to się równa 23 49.